Zagrodowy dom przywitał gości szerokimi oknami i zapachem świeżo skoszonej trawy. Aleksander zaparkował samochód obok już znanych aut krewnych i znajomych. Elaine poprawiła swoją sukienkę i wzięła z tyłu bukiet białych róż. Ulubione kwiaty matki. Mam nadzieję, że mama dzisiaj będzie się dobrze zachowywać, mruknęła żona, spoglądając na dom, z którego już dobiegał śmiech. Aleksander uśmiechnął się. Maria i dobre zachowanie to pojęcia, które rzadko się ze sobą łączyły, ale właśnie to czyniło ją tak niezapomnianą. W wieku pięćdziesięciu pięciu lat emanowała energią dwudziestolatki, a jej ostry język i umiejętność prezentacji sprawiały, że mężczyźni w każdym wieku oglądali się za nią. Jednak jej nieprzyzwoite dowcipy czasami powodowały, że wszyscy milkli. Drzwi otworzyły się, zanim zdążyli zadzwonić. Na progu stała jubilatka w eleganckiej szmasukience, podkreślającej jej smukłą sylwetkę. Ciemne włosy były ułożone w wyrafinowaną fryzurę, a makijaż wykonany tak umiejętnie, że wiek wydawał się jedynie cyfrą w dowodzie osobistym. Aleksandrze! Maria rozpromieniła się w uśmiechu i wyciągnęła ręce do objęcia. Jak się cieszę, że cię widzę, bo tu same krewniaki, a chciałoby się porozmawiać z prawdziwym mężczyzną. Uderzyła go lekko w bok. Elaine przewróciła oczami, ale milczała. Aleksander poczuł lekkie zawstydzenie od tak ciepłego przyjęcia, ale objął teściową, nieświadomie zauważając jej subtelny zapach jaśminu. Z okazji urodzin, Mario, czterdzieści pięć lat. To nowe trzydzieści, powiedział, wręczając małe pudełko z prezentem. Ojej, jakiż ty jesteś pochlebny, zaśmiała się, przyjmując podarunek. Ale mi się podoba. Proszę, proszę, wchodźcie. Stół już nakryty, a goście czekają. W przestronnej jadalni rzeczywiście zebrało się około dwudziestu osób. Aleksander rozpoznał twarze ciotek, wujków, kuzynów i kuzynki Elini. Większość z nich widział tylko na rodzinnych uroczystościach, dlatego rozmowy ograniczały się do standardowych fraz o pracy, zdrowiu i dzieciach. A gdzie twój nowy adorator? Zapytała jedna z ciotek, zwracając się do Marii. Jubilatka machnęła ręką z wyrafinowanym manicurem. Igor, rozstaliśmy się w zeszłym tygodniu. Okazało się, że bardziej kocha wędkowanie niż kobiety. A po co mi mężczyzna, który woli karasia od mojej towarzystwa? Kobieta musi wiele dawać, a on nie podołał.
Śmiech rozległ się po pokoju. Aleksander niechcący podziwiał, jak swobodnie i naturalnie Maria trzymała się w centrum uwagi. Elaine obok wyglądała nieco sztywno. Czuć było surowe wychowanie i nawyk do kontrolowania wszystkiego. Mamo, może czas już się ustatkować? Powiedziała cicho córka, podchodząc bliżej. Ustatkować? Zapytała teściowa, unosząc brwi. Kochana, życie jest zbyt krótkie, żeby marnować je na nudnych mężczyzn. Prawda, Aleksandrze? Aleksander poczuł na sobie spojrzenia wszystkich obecnych i dyplomatycznie odpowiedział. Każdy ma swoją drogę do szczęścia. Dokładnie, zawołała Maria. Mądre słowa. A teraz wszyscy do stołu. Świąteczny stół uginał się od smakołyków. Teściowa zdecydowanie nie oszczędzała na przyjęciu. Były tu zarówno wykwintne zakąski, jak i domowe potrawy oraz drogie wino. Aleksander znalazł się po prawej stronie jubilatki, co wydawało się nieprzypadkowe. Opowiedz, jak idzie w interesach, zapytała, nalewając mu wina. Elaine mówi, że otworzyłeś nowy dział. Tak, wszystko w porządku. Rynek jest trudny, ale trzymamy się na powierzchni. Uczciwy chłopak. Lubię mężczyzn, którzy potrafią zarabiać pieniądze i nie boją się ryzykować. Rodzina zasiadła przy stole, a rozmowy szybko nabrały tempa. Wszyscy dzielili się nowinkami, wspominali minione czasy i snuli plany na przyszłość. Maria, matka Elini, była w centrum uwagi, opowiadając zabawne historie ze swojego życia. Jej śmiech rozbrzmiewał w powietrzu, zarażając wszystkich radością. A pamiętacie, jak w zeszłym roku na działce u cioci Wandy? Zaczęła, a goście z uwagą wsłuchali się w jej opowieść. Przyjechał sąsiad, niby naprawić rurę, a cały wieczór nie spuszczał ze mnie wzroku. Jego żona potem przez tydzień urządzała mu awantury. Elaine, siedząc obok, przewróciła oczami. Mamo, nie możesz tak mówić. Co, kochanie? Czy ja jestem winna, że mężczyźni mają oczy? Odpowiedziała Maria, mrugając do Aleksandra, który siedział obok. Aleksander poczuł lekkie zawroty głowy, nie od wina, bo pił umiarkowanie, ale od energii, która emanowała od Marii. Przy Elenie, która wydawała się blada i nieco przygaszona, Maria była jak promień słońca. Kiedy podano tort, jubilatka wstała, by wygłosić toast. Drodzy moi, dziękuję, że zebraliście się w tym dniu. pięćdziesiąt pięć lat to piękny wiek.
Wiele zrozumiałam, wiele się nauczyłam, ale najważniejsze, co odkryłam, to że życie trzeba brać pełnymi garściami. Nie odkładaj na jutro tego, co możesz mieć dzisiaj, nie bój się nowych wrażeń i nie odrzucaj darów losu, nawet jeśli przychodzą w nieoczekiwanym opakowaniu. Jej spojrzenie na chwilę zatrzymało się na Aleksandrze, a on poczuł, jak coś zadrżało w jego sercu. Za życie we wszystkich jego przejawach. Uniosła kieliszek. Za mamę. Dodała Elaine, ale w jej głosie słychać było pewną sztywność. Goście podnieśli kieliszki, a Aleksander nie mógł się pozbyć wrażenia, że ten toast był osobisty, skierowany właśnie do niego. Wieczór trwał, a atmosfera stała się bardziej swobodna. Część gości rozeszła się po domu, niektórzy wyszli na taras, by zapalić papierosa, inni zasiedli w salonie przy kominku. Aleksander znalazł się w ogrodzie, ciesząc się chłodnym wieczornym powietrzem. Był zmęczony rodzinnym świętowaniem, gdy usłyszał za sobą znajomy głos. Odwrócił się. Maria stała kilka kroków dalej, jej sylwetka pięknie kontrastowała z oświetlonymi oknami domu. Po prostu chciałem zaczerpnąć świeżego powietrza, odpowiedział. Rozumiem, rodzina to wyzwanie nawet dla najbardziej cierpliwych, powiedziała, zbliżając się do niego. Ponownie poczuł jej perfumy, które otulały powietrze. Powiedz mi szczerze, nie nudzi ci się? Pytanie zaskoczyło go swoją bezpośredniością. Aleksander zastanowił się, dlaczego pytasz? Bo widzę, że masz takie wyraziste oczy, w których wszystko jest napisane. Jesteś zmęczony przewidywalnością, tym, że każdy dzień jest podobny do poprzedniego. Mam rację? Jej przenikliwość zaskoczyła go. Rzeczywiście, ostatnio życie wydawało się serią identycznych dni. Praca, dom, sporadyczne wizyty w teatrze czy restauracji z żoną. Może tak, ostrożnie przyznał. Wiesz, co zrozumiałam przez te wszystkie lata? Maria usiadła na ławce ogrodowej i poklepała miejsce obok siebie. Najbardziej intensywne chwile zdarzają się, gdy pozwalasz sobie na odrobinę zboczenia z utartej ścieżki. Aleksander usiadł obok niej, czując się jak uczeń, którego nauczycielka postanowiła oświecić. A często schodzisz z tej ścieżki? Zaśmiała się cicho, jej śmiech był muzykalny. Częściej niż powinno się, ale nie żałuję. Żałować można tylko tego, czego się nie zrobiło, a nie tego, co się wydarzyło. Muzyka wypełniła salon, a gdy ktoś włączył stare hity z lat osiemdziesiątych, goście zaczęli dzielić się na grupy.
Młodzież zgromadziła się przy kanapie, wciągnięta w dyskusję o jakiejś grze na tabletach. Starsze pokolenie usadowiło się przy stoliku do kart, a osoby w średnim wieku zajęły centralne miejsce w pokoju, przygotowując się do improwizowanych tańców. Aleksander stał przy oknie, obserwując rozwijające się wydarzenia, popijając koniak. Impreza naprawdę się udała. Maria, gospodyni, potrafiła stworzyć wyjątkową atmosferę. Każdy gość czuł się mile widziany, a ona z łatwością znajdowała czas dla wszystkich, nie zapominając przy tym o swoim nienagannym wyglądzie. Dmitrij, kochanie, przynieś mi szampana, poprosiła młodego mężczyznę, który nie odstępował jej na krok. Dmitrij, wysoki brunet z modną fryzurą i drogimi zegarkami, skinął głową i ruszył w stronę stołu. Aleksander przyglądał mu się z nieufnością. Typowy Alfons, pomyślał. Tacy mężczyźni przyciągają do siebie dojrzałe, odnoszące sukcesy kobiety, oferując im stabilność i komfort, nie wymagając zbyt wiele w zamian. Piękna para, prawda? Odezwał się głos Elżbiety, która podeszła do niego z kieliszkiem wina w ręku. Bardzo, odpowiedział dyplomatycznie Aleksander, chociaż w głębi duszy nie cenił jej. Wczoraj matka dzwoniła, płacząc, mówiła, że on żąda od niej pieniędzy na jakiś projekt biznesowy, a sam nawet nie przynosi jej kwiatów bez powodu. Aleksander milczał. Rodzinne dramaty teściowej mało go interesowały, ale to, jak Dmitrij traktował Marię, rzeczywiście go irytowało. Mężczyzna był zbyt wyłuzowany, zbyt pewny siebie, zachowywał się jak właściciel sytuacji. Lena, chodź tutaj! Zawołała jedna z ciotek. Musimy zrobić zdjęcie. Żona odeszła do krewnych, a Aleksander pozostał, obserwując rozwijające się widowisko. Maria opowiadała zabawną historię grupie gości, energicznie gestykulując. Dmitrij wrócił z szampanem, ale zamiast podać kieliszek, postawił go na stoliku i zagłębił się w telefon. Jakie to niegrzeczne! Mruknęła przechodząca obok ciotka Klara. W moich czasach mężczyźni tak się nie zachowywali. Aleksander mimowolnie przytaknął. Coś w zachowaniu Dmitrija go irytowało. Może to, jak traktował uwagę Marii jako coś oczywistego, albo to, jak lekceważąco odnosił się do kobiety, która mogłaby nauczyć wielu, co znaczy elegancja i wdzięk. A kto będzie tańczył? Głośno zapytała jubilatka, gdy w tle zaczęła grać wolna melodia. Kilka par ruszyło na improwizowany parkiet. Dmitrij podniósł wzrok z nad telefonu, ale nie spieszył się, by zbliżyć się do swojej towarzyszki. Dima, potańczymy?
Zapytała Maria. Nie bardzo, odparł, machając ręką. Mam dzisiaj naciągniętą nogę. Poproś kogoś innego. Aleksander zauważył, jak na twarzy teściowej pojawił się cień rozczarowania. Mimo że uśmiech nie schodził z jej ustęp, było to bolesne obserwować, jak młody mężczyzna publicznie odmawia kobiecie, która wyraźnie chciała podzielić się z nim radością święta. Mario, powiedział nagle, zaskakując samego siebie, odkładając kieliszek. Czy mogę zaprosić cię do tańca? Jej twarz rozjaśniła się szczerym uśmiechem. Z przyjemnością. W końcu prawdziwy dżentelmen. Proszę, trzymaj mnie mocniej. Wyciągnęła do niego rękę, a gdy ich palce się spotkały, poczuł lekkie mrowienie. Jej skóra była zaskakująco miękka i ciepła. Na parkiecie Maria przemieniła się. Jej ruchy stały się płynne i pełne gracji. Jakby zatonęła w muzyce. Aleksander, który uważał się za przeciętnego tancerza, nagle poczuł, że rytm ich tańca staje się czymś więcej niż tylko krokiem w rytm melodii. W nocy po udanej zabawie Aleksander i Maria spotkali się w kuchni. Atmosfera była lekka, a w powietrzu unosił się zapach świeżo parzonej kawy. Maria stała blisko, ich oddechy się mieszały. Gdy Aleksander delikatnie objął ją w talii, poczuł, jak prąd przeszedł przez jej ciało. Spojrzała mu w oczy, a w jej spojrzeniu było coś więcej niż tylko przyjaźń, wyzwanie, pragnienie i strach przed utratą kontroli. Zbliżył się do niej, a ich ciała niemal się zetknęły. Czas zdawał się zatrzymać, a w powietrzu panowała tylko cisza, ich gorące oddechy i bicie serc. To było jak eksplozja, jakby oboje czekali na ten moment od dawna. Jej palce zacisnęły się na jego koszuli, a oddech stał się płytki. Kiedy przyciągnął ją do siebie, świat wokół zniknął. Pozostało tylko ciepło, zapach i szept jej imienia. Rano, gdy słońce zaczęło wschodzić, goście zbierali się na śniadanie w domku letniskowym. Aleksander czuł lekkiego kaca nie od alkoholu, ale od emocji, które towarzyszyły wczorajszemu wieczorowi. Ewa, jego żona, wyglądała na zmęczoną, z cieniami pod oczami. Źle spałaś? Zapytał, nalewając kawy. Było duszno, odpowiedziała krótko, unikając jego wzroku. Maria, matka Ewy, weszła do jadalni, świeża i wypoczęta, jakby wczorajsza zabawa wcale jej nie zmęczyła. Miała na sobie proste, beżowe sukienkę, która podkreślała jej opaleniznę, a włosy były starannie upięte w niski kok. Wyglądała młodziej, niż wskazywał na to jej wiek, a jej urok był niezwykle przyciągający jak na poranek. Dzień dobry, kochani, powiedziała, całując córkę w policzek. Jak się spało? Normalnie, burknęła Ewa. A gdzie Dima?
Zapytała Maria. Wyjechał wcześnie rano, powiedział, że nie chce przeszkadzać w rodzinnym śniadaniu, odpowiedziała Ewa. Aleksander poczuł ulgę. Obecność młodego mężczyzny wprowadziłaby niepotrzebne napięcie, zwłaszcza po wczorajszej scenie z tańcem. Mamo, może powinnaś poważniej podejść do swoich relacji? Zaczęła ostrożnie Ewa. Ty wiesz, że Dima, przerwała jej teściowa, nalewając sobie herbaty. Nie pasuje mi. Zbyt młody lub zbyt mało poważny. Nie, po prostu cię nie docenia, stwierdziła Ewa. Maria smutno się uśmiechnęła. Kochana, zrozumiałam to już wczoraj. Kiedy mężczyzna odmawia tańca z kobietą w jej urodziny, to mówi wiele. Jej spojrzenie na Aleksandra było pełne wdzięczności za wczorajsze tańce i coś jeszcze nowa iskra, której wcześniej nie było. Śniadanie przebiegło w względnej ciszy. Aleksander starał się nie patrzeć na teściową, ale czuł jej uwagę. Kiedy prosiła o przekazanie masła lub cukru, ich palce przypadkowo się dotykały, a każde takie zetknięcie wywoływało lekkie mrowienie. Po śniadaniu Aleksander poszedł do łazienki, a Maria weszła za nim. Usiadła obok, nieco bliżej, niż wymagałyby zasady dobrego wychowania. Aleksander poczuł ciepło jej ciała i ten ekscytujący zapach. Wiesz, o czym jeszcze myślałam? Zaczęła, mieszając kawę. O tym, że rzadko spotykam mężczyzn, z którymi można po prostu porozmawiać. A Dima potrafi mówić tylko o sobie, swoich planach, potrzebach, ambicjach, a ty umiesz słuchać. Może dlatego, że naprawdę interesuje mnie, co masz do powiedzenia. Słowa same się wymknęły, a Aleksander przestraszył się ich szczerości. Ale Maria tylko się uśmiechnęła. Widzisz, potrafisz robić komplementy, które nie brzmią fałszywie. Pili kawę, a rozmowa toczyła się dalej, wypełniając przestrzeń między nimi ciepłem i zrozumieniem. Czas mijał, a rozmowa między Aleksandrem a Marią toczyła się swobodnie, przechodząc z tematu na temat od sztuki do podróży, od książek do filmów. Aleksander nie pamiętał, kiedy ostatni raz tak fascynująco spędzał czas w towarzystwie kobiety. Muszę już iść, powiedział w końcu, zerkając na zegarek. Oczywiście, skinęła głową Maria, ale w jej głosie dało się usłyszeć nutę rozczarowania. Kiedy zbliżała się do drzwi, nagle się zatrzymała. Aleksandrze, a co powiesz na wspólny spacer w weekend? Jej policzki lekko się zarumieniły, jakby była nastolatką.
W parku lub w centrum miasta po prostu porozmawiać, zaczerpnąć świeżego powietrza, dodała, a jej propozycja zaskoczyła Aleksandra. Z jednej strony nie było w tym nic złego, przyjacielski spacer. Z drugiej jednak obaj zdawali sobie sprawę, że między nimi rodzi się coś więcej niż tylko relacja rodzinna. Nie wiem. Moja żona może coś podejrzewać, odpowiedział niepewnie. A co dokładnie może podejrzewać? W jej głosie brzmiała lekka ironia. Przecież tylko porozmawiamy, jak przyjaciele. Jak przyjaciele, powtórzył, nie do końca wierząc w te słowa. Dobrze, to się skontaktujemy. W jej oczach pojawiła się iskra nadziei. Dobrze, skontaktujemy się. Kolejne dni minęły w napięciu. Aleksander łapał się na myśleniu o Marii, wspominając jej śmiech, zapach jej perfum, ciepło jej dłoni podczas tańca. Telefon dzwonił kilka razy, ale za każdym razem to była praca lub znajomi. W czwartek, gdy siedział w biurze, usłyszał znajomy głos. Aleksandrze, to Maria. Serce mu zabiło mocniej. Cześć. Jak się masz? Dobrze. Słuchaj, a co z naszym spacerem? Nie zmieniliśmy zdania? Nie, nie zmieniliśmy. To spotkajmy się jutro o osiemnastej przy fontannie w Parku Miejskim. Pogoda ma być piękna. Umowa stoi. Do zobaczenia. W jej głosie słychać było uśmiech. Aleksander odłożył słuchawkę, czując, że przekroczył pewną granicę. Choć nazywali to przyjacielskim spacerem, obaj doskonale wiedzieli, że to nie to samo. Żonie powiedział, że zostanie w pracy z powodu ważnego projektu. Technicznie to była kłamstwo, ale inaczej nie mógł. Nie wiedział jeszcze, dokąd ta spotkanie ich zaprowadzi, ale nie mógł się wycofać. W piątek, przygotowując się do pracy, wybrał najlepszą koszulę i poświęcił więcej czasu na ułożenie włosów. W lustrze zobaczył mężczyznę, który po długim czasie znów wyglądał na żywego i zainteresowanego. Dzień w pracy ciągnął się w nieskończoność. Aleksander nie mógł skupić się na obowiązkach, ciągle spoglądając na zegarek. O siedemnastej spakował się i pojechał do domu, aby się przebrać. Żona była w pracy, idealny zbieg okoliczności. Równo o osiemnastej stał przy fontannie w parku miejskim, nerwowo poprawiając kołnierzyk koszuli. Maria pojawiła się po kilku minutach w lekkiej letniej sukience i wygodnych butach do chodzenia. Wyglądała oszałamiająco. Nie spóźniłam się? Zapytała, zbliżając się do niego. W samą porę. Wyszli na aleję parkową, najpierw milcząc, a potem zaczęli rozmawiać. Rozmowa toczyła się lekko i naturalnie, dotykając tysięcy drobiazgów.
Maria opowiadała zabawne historie ze swojego życia, a Aleksander dzielił się swoimi planami na przyszłość. Wiesz, co zrozumiałam? Powiedziała, gdy usiedli na ławce przy stawie. Z tobą czuję się młoda, nie wiekiem, ale duchem. A ze mną, przeciwnie, czujesz się dojrzalszy, poważniejszy. Może się uzupełniamy? Pytanie zawisło w powietrzu. Aleksander spojrzał na nią, siedzącą obok, oświetloną zachodzącym słońcem, i zrozumiał, że miała rację. Ich spojrzenia się spotkały, a w powietrzu unosiło się napięcie, które nie mogło być dłużej ignorowane. W tym momencie oboje wiedzieli, że ich relacja zmienia się w coś głębszego. Cieszę się, że się spotkaliśmy, powiedział Aleksander, a Maria uśmiechnęła się, czując, że ten wieczór może być początkiem czegoś nowego. Aleksander nie mógł oderwać wzroku od Marii, jej radosny uśmiech sprawiał, że czuł się, jakby czas się zatrzymał. Słońce powoli chowało się za horyzontem, a niebo przybierało ciepłe odcienie pomarańczu i różu. W parku panowała przyjemna atmosfera, a dźwięki śmiechu dzieci bawiących się w pobliżu dodawały magii temu wieczorowi. Wiesz, zawsze myślałam, że życie w Warszawie jest szare i monotonne, zaczęła Maria, przerywając ciszę. Ale teraz widzę, że można znaleźć w nim piękno, jeśli tylko się dobrze rozejrzeć. Masz rację, odpowiedział Aleksander, czując, jak jego serce bije szybciej. Czasami wystarczy spojrzeć na świat oczami kogoś innego, aby dostrzec to, co umyka nam na co dzień. Ich rozmowa stawała się coraz bardziej osobista, a Aleksander zauważył, jak blisko siebie siedzą. Maria, z jej długimi, falującymi włosami, które delikatnie opadały na ramiona, wyglądała jak obrazek. W pewnym momencie, gdy ich dłonie przypadkowo się zetknęły, oboje poczuli nagły przypływ energii. Aleksander zaryzykował i delikatnie chwycił jej dłoń, a ona nie cofnęła się, tylko odwzajemniła gest. Czy myślisz, że to, co czujemy, to tylko chwilowy impuls? Zapytała Maria, patrząc mu głęboko w oczy. Jej głos był cichy, ale pełen emocji. Nie sądzę, odpowiedział Aleksander, czując, jak jego serce przepełnia radość. Czuję, że to coś więcej. Może to właśnie to, czego oboje potrzebowaliśmy. W tym momencie, wśród szumów drzew i śpiewu ptaków, ich spojrzenia znów się spotkały. Aleksander zbliżył się, a Maria nie odsunęła się. Ich usta prawie się zetknęły, gdy nagle dźwięk telefonu przerwał tę chwilę. Aleksander z irytacją spojrzał na ekran, to była wiadomość od jego żony. Przepraszam, powiedział, wyraźnie zawiedziony.
Muszę to sprawdzić. Maria kiwnęła głową, ale w jej oczach widać było smutek. Aleksander szybko odpisał, ale jego myśli wciąż krążyły wokół Marii. Gdy znów spojrzał na nią, zauważył, że jej uśmiech zbladł. Może powinniśmy wrócić? Zaproponowała, próbując ukryć rozczarowanie. Nie, nie chcę, żeby to się kończyło, powiedział Aleksander, czując, że musi coś zrobić, by nie stracić tej chwili. Chodźmy na spacer wzdłuż Wisły. Jest tam pięknie o tej porze. Maria spojrzała na niego zaskoczona, ale po chwili skinęła głową. Wstała, a Aleksander poczuł, jak jego serce znów zaczyna bić mocniej. Szli razem, trzymając się za ręce, a ich rozmowy stawały się coraz bardziej intymne. W miarę jak słońce znikało za horyzontem, ich więź stawała się coraz silniejsza. Subskrybuj kanał, czeka.